Pewna nie jestem, ale to chyba ślubna. Chociaż nie wiem, bo chyba mieliśmy inną rączkę. Dzień dobry, słuchajcie, u nas deszczowo, u Was pewnie też, ale ja nie narzekam, lubię, jak jest tak chłodniej. Więc dzisiaj mamy pierwszy letnio-jesienny odcinek. Oczywiście w domu cały czas nie siedzimy, jak tylko przestaje padać, kalosze i ruszamy na dwór. Dzieciaki nawet się cieszą, bo cały czas skaczą po kałużach. Tam już nie ma. Idziemy do dzieci? Idziemy do twoich kuzynów? Czworo kuzynów, Jasiu piąty, brat, chłopak i Liwia jedna dziewczynka.
Mamy dużo jaj w tym pudełku, a tu jeszcze je...
Jajka nazbieraliście?
No.
Wow!
Jaja. Będzie jaje?
Ale jaja. A wam rodzice pozwalali, jak byliście mali, skakać po kałużach? U mnie to raczej średnio. Mama zawsze krzyczała, tylko nie do kałuży, tylko nie do kałuży. Ja naszym pozwalam, ale wtedy, kiedy są kalosze, po prostu wychodzimy nastawieni, że idziemy pochodzić po kałużach. Słuchajcie, mam przepyszny przepis na zapiekanki, na domowe zapiekanki. One są takie mokre, po prostu są przepyszne, ale zaskoczę Was. Są z serkiem wiejskim lub chyba bardziej poprawnie mówiąc z serkiem ziarnistym, zwał jak zwał. Naprawdę rewelacja. Przygotuję teraz kilka takich zapiekanek, no i krok po kroku Wam przedstawię. Przepis jest banalnie prosty, ale naprawdę sztos. Głowę mi ucina. Słuchajcie, składniki nie są jakieś wyszukane, są banalnie proste. Mam tutaj ser, majonez, bagietki, a dokładnie kupiłam takie pół bagietki, żeby były krótsze, żeby wygodniej to było w ręce trzymać. Pieczarki, serek wiejski jeden i cebulka. Będzie mi potrzebny jeszcze olej, po prostu żeby poddusić te pieczarki z cebulką i co? Piekarnik, blaszka, sól, pieprz i tyle. Mój stały fryz do gotowania zrobiony. Wiem, że zaraz będą komentarze, pieczarek się nie obiera. Ciężko mi się jest przełamać, często je obieram. Czasami jak są takie malutkie, to faktycznie tylko je umyję i tyle. Więc każdy niech robi jak lubi. Po prostu. Ups. Masz ochotę na serek żółty? Chodź. O, proszę bardzo. Lubisz serek? Tak, już nie chcę tu być. Chcę się bawić.
Huśtasz swojego pajączka.
Tak.
A ja teraz ścieram pieczarki na tarce, na grubych oczkach. I później będę to przysmażać razem, dusić z cebulką na patelni. Tak, ładnych parę minut, aż po prostu zrobią się mięciutkie.
Ja to przyszłam z pajączkiem. Ale uważaj, pajączku, nie zamoczę w majonezę.
Tak, uważaj, pajączku.
To teraz rach, cach. Idę do pracy.
A gdzie ty pracujesz?
Tutaj u ciebie. Ja z tobą chciałam pracować.
O, ale wiesz co? To takie trudne zadanie na tarce ścieranie. Boję się o twoje palce. No, lepiej może podawaj mi pieczarki, albo policz, ile mi jeszcze zostało.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10?
Tak. Właśnie.
A jak zabiorę jedną, to ile zostanie wtedy? Jak z 10 zabiorę jedną?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To wtedy zostanie 9. Oj, cebula.
Powiem wam, jak ja się uczepię jakiegoś słowa, to później sami to zauważacie. Specjalnie dla Was teraz rano robię te bagietki. Tak normalnie to jest super opcja na kolację, w ogóle jakąś taką przekąskę, jak znajomi mają do nas wpaść, czy nawet na jakąś posiadówkę, imprezkę. I co ja teraz z tym zrobię? Po prostu, żeby Wam pokazać, upiekę to i chyba przejdę się i wszystkich domowników obskoczę. Może jeszcze ktoś jest z pracowników, zobaczymy. Chyba trochę nudny będzie ten odcinek, bo cały czas jeden kadr. Słuchajcie, teraz z każdej bagietki, w każdej bagietce taką dziurkę sobie wyżłobię. Ja używam łyżki do cukru, bo tak jest mi wygodnie, ale można też to zrobić przecież palcami. A, uwaga, to co wyjmujemy, te okruchy też nam będą jeszcze potrzebne, nie wyrzucamy.
Ale ciemny obraz. Może trochę przesunę, przepraszam, kamerę. O, lepiej. Słuchajcie, pieczarki przełożyłam sobie tutaj. Dusiłam je tak długo, aż z nich odparowała woda. Jeżeli nie macie tyle czasu, to oczywiście tą wodę można po prostu odlać. Pieczarki rzucić na sitko i odlać wodę. Do tego dodaję żółty ser, dodam też serek wiejski, majonez i to wszystko sobie mieszamy. W moim serku wiejskim jest dużo wody. Te serki są różne, pewnie sami widzicie, jak kupujecie. Nieraz jest taki gęsty, że łyżkę można wbić, a nieraz właśnie taki wodnisty. Troszeczkę tej wody odleję. Dobra, nie woda, tylko taka śmietanka, takie mleko się zebrało, tak? Ale myślę, że się rozumiemy. Dobra, powstała nam taka masa, sałatka bym to nazwała, bo to jest takie pyszne. I mówiłam, że nie wyrzucam tych środków z bułek, z bagietek. Trzeba to sobie tutaj tak trochę pokruszyć i dodać. U nas każdy zegarek chodzi jak chce, no to nie patrzcie. 200 stopni, 15 minut i czekamy. Grzesiek, ty chyba masz taki dobry węch, bo byłeś 300 metrów od domu i idealnie jesteś. Chcesz keczup?
Drugie śniadanie.
Grzesiek bardzo dobrze zna te zapiekanki. Co o nich myślisz? Tak szczerze. Grzesiek, z cenzurą.
To co, to dzieci oglądają?
<laughs> Dopiero były zapiekanki, ale zmiana. Zmiana będzie nie tylko kadru. Co prawda nie biorę kamery ze sobą. Jadą do fryzjera. I Grzesiek, co ja zrobię tym razem?
Na różowo zrób. Albo na fioletowo.
Tak jak marynarka, tak jak marynarka.
Fioletowy ci pasuje.
Do zobaczenia. Dla dzieci zrobiłam pulpeciki.
Ania, jak wysiadasz, pamiętaj, ta kierownica, ty sobie ją opuszczasz. Miej taki nawyk, podnieś ją do góry. Jak kończysz jazdę, podnieś kierownicę do góry, nic ci się nie stanie, a ja z
Grzesiek, miej taki nawyk, że zawsze deskę opuszczasz.
opuszczoną nie mogę wsiąść w ogóle do tego auta.
A ty miej nawyk, ja będę podwyższać, a ty deskę opuszczaj.
Nie mogę. No.
Jak siedzę na tym fotelu, to musi być trochę o ubraniach. Tak mi się jakoś kojarzy. Bardzo lubię tutaj zresztą nagrywać. Słuchajcie, powrót do szkoły, do przedszkola, jak tam u Was? Ja powiem Wam, że na spokojnie. Raz, że już mamy pierwszy rok za sobą, więc wiem, czego można się spodziewać. Już tak się nie stresuję. A po drugie, to też nie szaleję, bo cały czas, przez cały rok coś się dokupuje na bieżąco. Zrobiłam przegląd szafy i wychodzi na to, że brakuje nam skarpetek, które wiecznie giną, chyba pralka je zżera. A druga sprawa to spodnie. Jednak spodnie często gdzieś są powycierane na kolanach, poprzecierane już tak wiecie, na wylot, że jest dziura, więc na tym się skupię. Brakuje też nam kapci. Co prawda zamówiłam już jedne, ale niestety Janek ma trochę wyższe podbicie i tutaj ma problem z wkładaniem nóżki, więc nie będziemy na siłę tej nogi ściskać, tylko to musi mieć miejsce. Ale mamy jeszcze kilka dni, więc ogarniemy sobie ten temat. Zamówiłam parę rzeczy, ale to tak jak mówię, takich brakujących. Koszulka dla Jasia. A, buty, kapcie zamawiałam na eobuwie, a to co teraz pokazuję, to są rzeczy ze Smyka. Dla Liwci takie getry z falbanką, one są bawełniane, ale mają trochę elastynę, więc takie wygodne. Dla Janka bluzeczka z długim rękawem, ale cienka, w przedszkolu jednak jest ciepło. Spodnie. Spodni mamy za mało. Kupiłam tylko jedne, a szkoda, bo one są takie troszeczkę cieplejsze. Mają taki, nie wiem jak to nazwać, meszek w środku, więc przydałyby się jeszcze no ze 3 pary. I dla Liwii taka ładna, słodziutka bluza. Dajcie znać koniecznie, jak tam u Was i jeżeli właśnie podpowiecie mi, gdzie kupujecie spodnie na dzieci. Raz, żeby one miały gumeczkę w pasie i żeby były w pasie wąskie, a dwa, żeby były już takie troszeczkę cieplejsze. W H&M ostatnio robiłam przegląd, zamówiłam parę rzeczy, ale jednak one nie były ciepłe, były mega, mega cieniutkie. I chyba na tym skończymy, więc żegnam się z Wami i do zobaczenia. Nie wiem, czy za tydzień, czy w piątek, ale raczej chyba za tydzień.